Siemano, widzę na następnym odcineczku. Dzisiaj jestem z Mateuszem. Wczoraj rozpoczęliśmy drugi dzień turnusu. No i ogólnie jesteśmy na bike parku Skolnity w Wiśle. Tutaj w tle możecie zauważyć step up od Tigera. Tutaj jest hipek i w ogóle. No ale y, ogólnie ja tutaj mam swoją grupę i tak dalej, więc też żebyście nie myśleli, że od razu będziemy walić duże hopy. Muszę się nimi zajmować, ale spokojnie. To też nie znaczy, że odcinek będzie nudny. Po prostu na początku sobie poskaczemy jakieś łatwiejsze traski, moja ekipa się rozjeździ i mi się wydaje, że na Tigerka się przejedziemy. No i co? Taki szybki wstępik. Na górze pokażę wam, jakie są trasy, no i coś zaczniemy latać. Jak widzicie, mamy tutaj różne trasy, ale na początku lecimy sobie z Killzone'a, po czym przelatujemy na Blue Flower chyba? I później wbijamy na Red Air. Dobra, gotowi? Lecimy! No i Killzone za nami. I lecimy sobie w niebieską. Blue Flower. I transfer w bandę. Pyk. Prędkość. Pyk. Lecimy dalej. Oho. Trochę mnie wyrzuciło. Pyk w bandę. Pyk. Dohamowanie. Pompa i lot. Shark fin. Pyc. I koniec. Red Air lecimy. Pyk. Pyc. Daleko. Dobra, dohamowanko. Moi polecieli dalej.
Hyc, hyc, hyc. Daleko. Uuu, ta hopa to jest niezła proca. Dobra, lecimy, lecimy. Korbka, mulda, korbka, mulda. Hyc. Lecimy dalej, Red R M. One foot. Pyk. I tutaj jest wjazd na Tiger Airline. A my sobie lecimy tutaj Red R. Gdzie ten R, to na razie nie wiem. Widzę, że jest tylko łomot. <laughs> Dobra, pyk, pyk i pyk. Uff. Pyk. Dobrze. Wysoko w bandę, dobrze. Dobrze, jak Peter ciśnie. Dawaj, dawaj. Dobra, poczekamy chwilę i lecimy dalej. Uuu, ale daleko, ale w tą bandę wleciałem. Dawaj. Jo.
To co? Skusisz się?
No chyba się skuszę, ale zrobię...
Czyli nie zatrzymać na tej bandzie, tylko od razu w niego wjeżdżać.
No jeżeli będę miał twoją prędkość, to wiadomo.
A najwyżej daj sobie korbę na chillu. Mogę też wolniej jechać.
Ale się boję, bo ty już leciałeś, bo ogólnie Bartek, słuchajcie, leciał. Tigera już. Jak jest?
Jak się już jedzie, to nie jest wcale duży. I przyhamuj lekko przed hipem, jeżeli normalnie dolecisz step downa.
Ja się boję właśnie tego hipa prawą.
Dobra, dawaj.
Dobra.
Szerokości. I pamiętaj, korba przed drugim stolikiem po step upie.
Okej, dobra.
Siema. Stłum to! Stłum! A! Dobrze, git. Bang.
O, ale poniosło nas. A to minę. Drugi raz w życiu tą trasę zjeżdżam. Ale mnie wyniosło. Jeszcze tutaj to jest? To trzeba mocno górą jechać. Ha. Powiem ci, że jak ty to jedziesz na rozgrzewkę teraz, jedziesz to trzeci raz w życiu, ja to jadę drugi raz w życiu i totalnie nic nie pamiętam na tej trasie, to ciężko jest mi wszystkie hopy lecieć. A jeszcze zawieszenie mam na beton. O, czyja to grupa? Aha. Nie, ten Dark Natural to jest zabójstwo, stary. On mi już uciekł. Fajnie. Dawaj, dawaj. O. Hyc. O. Dobra. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Red Natural. Lecimy. Tu ominiemy tego. Zapomniałem tak w sumie o nim, bo zjeżdżam tą trasę trzeci raz. Łuka myczek mi w suport walnął. Przejazd wcześniej, co nie nagrywałem, to poleciałem wszystko, ale nie wiem jak teraz. Jak teraz będzie. Zobaczymy.
Dobra, mega szybko. Pyk. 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 O! O! <laughs> Przesadziłem. Tu jest jeszcze gapik, to się cofniemy. No tak to też jest. Jak się leci trzeci raz trasę i się próbuje z bomby, a się jeszcze do końca jej nie zna. Tutaj też trochę za szybko pojechałem. Się nie udało wyrobić. A zjazd wcześniej też tak ledwo tu wyhamowałem. <laughs> Więc grubo. Grubo, grubo. Dobra, lecimy jeszcze. Dalej. Banda, banda, hyc. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj no niestety dołem, bo nie pamiętam jeszcze do końca tej trasy. <laughs> Pyk. Ale ogólnie ten Red Natural mega fajny. Kolejny road gap do hamowania. Pyk. Lecimy. Pyk. Dobra. Hyc. Tutaj będzie drop? Nie, to jeszcze nie tu. Hyc. Dobra. Tutaj dołem. Pyk, tutaj można górą. Tutaj będzie drop do lewej. Pyk. Hop. Banda mocna. Do prawej. Lecimy. Pyk. Dohamowanie. Kolejne ścianki. Pyk, pyk, pyk. I tu już jest ostatnia sekcja. Pyk. I cyk, suicide na sam koniec. Ładnie. A dla osób, które oglądają do końca, taki szybki room tour, jak się mieszka tutaj na, na drugim turnusie w Wiśle. Tutaj mieszka Bercik, tutaj mamy łazieneczkę, pyk, nawet pralkę mamy, więc fajnie, bo można sobie uprać ubrania. Gdzie trzy dni tak jakby w domu nie jesteśmy, więc tam co tydzień trzeba coś prać. Tutaj o, mój pokoik. Tutaj stanowisko, gdzie montuję w międzyczasie, jak mam wolne dla was filmy. O, właśnie się montuje. Tutaj mamy kuchnię.
Pyk, możemy sobie jakąś herbatkę robić, o, dzbanka nie ma, to w garnku. <laughs> Tutaj rower Brecika, mój już spakowany, bo jutro już lecimy do Dolni. Tutaj mamy salon, telewizor. U mnie w pokoju też jest telewizor, ale tak w sumie to nie korzystamy z tego. Taki balkonik, pyk, pranie wywieszone. No i ogólnie tak się żyje. Luksusowo jest. No więc co, ja montuję dla was dalej. Jak wam się taki odcineczek spodobał, to łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem. No i do następnego odcineczku zawsze w niedzielę o dwunastej. Nara.